Od około roku dookoła Ariany Grande dzieje się naprawdę dużo i niestety nie chodzi o jej karierę, tylko życie prywatne. W trakcie promocji filmów Wicked i Wicked for Good Ariana Grande nie wyglądała tak jak jeszcze dwa czy trzy lata temu. Co ciekawe, to nie tylko ona przeszła tak ogromną przemianę, bo przed filmem Wicked Cynthia Erivo również wyglądała zupełnie inaczej. Szczególnie jeśli porównamy to do tego, jak wygląda dziś. Przez te niepokojące filmiki, w których obie kobiety zachowują się dość dziwnie, namnożyła się masa plotek na temat zdrowia i zachowania Ariany Grande, za które według wielu fanów odpowiedzialna jest toksyczna relacja z gwiazdą filmu Wicked, Cynthią Erivo. Ale zacznijmy od początku, bo Arianę Grande pewnie kojarzy wielu z was. Nie tylko z dziecięcych seriali produkowanych dla Nickelodeon, ale też, a może przede wszystkim z jej kariery muzycznej. Jednak już dwa lata temu odnośnie jej ciała pojawiało się wiele znaków zapytania, a przejęci fani wręcz bombardowali ją w komentarzach na Instagramie, sugerując, aby o siebie zadbała. Już wtedy ważyła dość mało i fani pisali jej, że jest po prostu zbyt chuda, na co w końcu postanowiła odpowiedzieć sama Ariana.
I just wanted to address your concerns about my body. I think we could be, I think we should be gentler and less comfortable commenting on people's bodies, no matter what. The body that you've been comparing my current body to was the unhealthiest version of my body. I was on a lot of antidepressants and drinking on them and eating poorly, and at the lowest point of my life when I looked the way you consider my healthy, but that in fact wasn't my healthy.
Od tamtego wideo minęły już dwa lata, a rok po tym filmie dodanym na TikToka Ariana wraz z Cynthią zaczęły promować film Wicked, w którym obie, powiedzmy wprost, były bardzo wychudzone. Nawet porównując tę sylwetkę z tą wcześniejszą sylwetką Ariany, z której tłumaczyła się na TikToku, który przed chwilą widzieliście, to podczas promocji pierwszej części Wicked wielu fanów było już poważnie zmartwionych tym, jak wygląda ich idolka. Osoby, które były bardziej uszczypliwe, śmiały się z tego, że obie kobiety nadużywają Ozempiku i w ciągu dnia nic nie jedzą i niestety trochę tak to wyglądało. W tamtym momencie pojawiało się wiele teorii, a jedną z najpopularniejszych była ta mówiąca o tym, że Ariana bardzo chce upodobnić się do Audrey Hepburn. Miała to robić po to, aby zagrać główną rolę w filmie biograficznym poświęconym brytyjskiej aktorce i z czasem podobieństwo kobiet choćby na tych dwóch zdjęciach widoczne było gołym okiem. Ludzie dokopali się do zdjęć, w których Ariana odtwarza i kopiuje zdjęcia Audrey, a ci bardziej zagorzali fani dostrzegli nawet, że w utworze Seven Rings możemy usłyszeć odniesienie do filmu, w którym grała legendarna aktorka. Ariana zapytana w wywiadzie o Audrey mówiła między innymi o tym, że inspiruje się stylem Hollywood z lat sześćdziesiątych i poniekąd zdementowała plotki, które twierdziły, że ta ma otrzymać główną rolę w filmie biograficznym o życiu Audrey Hepburn.
You're kind of channeling a little Audrey Hepburn in this journey.
I've always loved old Hollywood glamour.
Mm-hmm.
Like Marilyn and Audrey have always been my my references.
Yeah.
I've always gravitated towards like fifties, sixties silhouettes and like retro vintage and stuff.
Yeah.
Like even when I was fifteen, I can.
Would you ever play Audrey in a biopic?
Oh my goodness. Why is everyone asking me this? You're insane.
No.
Yes, you could.
You're insane.
Mimo to komentarze w tamtym czasie nie milkły i wiele osób uważało, że jest z nią coś po prostu nie tak. Szczególnie jeśli weźmiemy pod uwagę wywiady promujące Wicked, w których oczywiście pokazywała się razem z Cynthią Erivo. No i nie byłoby w tym nic złego, w końcu są to zwykłe zobowiązania, które kobiety mają wobec producentów filmu. Jednak problem pojawia się wraz z tym, jak kobiety zachowują się w swoim towarzystwie w trakcie tych wywiadów. To szybko zostało wychwycone przez fanów jednej i drugiej aktorki. Bo nie dość, że kobiety co chwilę płakały i to nawet z naprawdę błahych powodów,
That. Yeah. And it's almost undescribable.
Um, well,
to bardzo często na wywiadach trzymały się za ręce, pocieszały się, to wszystko było bardzo dziwne i myślę, że zaczęli to zauważać nie tylko fani tej dwójki, ale też osoby postronne. Bo po prostu chyba nigdy wcześniej nie było tak dziwnej relacji pomiędzy dwiema gwiazdami. Ich odpowiedzi bardzo często bywały niemalże identyczne i bardzo zdawkowe. Często ograniczały się one do that's beautiful, good czy fine. Po tej serii wywiadów wiele osób twierdziło, że to, jak zachowują się i wyglądają kobiety, to efekt substancji odurzających. Inni, widząc to, w jakim stanie fizycznym znajdują się Cynthia i Ariana, byli przekonani, że mają one zaburzenia odżywiania i ze sobą rywalizują. Jest nawet na to specjalne określenie Anabodies, gdzie dwie osoby mające zaburzenia odżywiania, których niestety nie mogę sprecyzować z powodu zasad YouTube'a, nawzajem się wykańcza i ciągnie na dno. Co można jeszcze uznać za dziwne w tej relacji, to to, że kobiety zrobiły sobie pasujące do siebie tatuaże i w sumie nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie to, że Cynthia od dwa tysiące osiemnastego roku spotyka się z aktorką Leną Waithe. Miliony fanek Ariany Grande za to, jak jeszcze rok temu wyglądała Ariana, obwinia właśnie Erivo, która według wielu jest bardzo kontrolująca, manipuluje młodszą aktorką, która w jej otoczeniu całkowicie zmienia swoje zachowanie.
yeah.
I'm not gonna.
It's okay. It's okay.
It's just a good question.
Po premierze Wicked na jakiś czas wiele osób zapomniało o Arianie, której też naturalnie było mniej w mediach społecznościowych. W tym czasie słyszeliśmy tylko o tym, że zamierza się ona skupić bardziej na swojej karierze aktorskiej, dlatego po trasie, którą ma zaplanowaną na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, przez jakiś czas nie usłyszymy od niej nowej muzyki. Jednak wraz z promocją nowego filmu Wicked for Good znów pojawiło się wiele komentarzy odnośnie wyglądu głównych aktorek. Po raz kolejny najbardziej obrywa się Arianie Grande, z którą powstają setki memów. I poza utrzymywaniem niskiej wagi, która znów wywołała ogromną burzę dookoła Ariany, to tym razem, tak jak i ostatnio, cała uwaga skupiła się na relacji głównych gwiazd tego filmu, która po raz kolejny była dość dziwna. Zresztą sami zobaczcie, bo czasem Cynthia zachowuje się, jakby była ochroniarzem Ariany, wiesza jej się na szyję, poprawia ją, jakby była dzieckiem, no nie wiem, może dla mnie to wszystko jest po prostu dziwne. A ilość memów, która powstaje z tą dwójką, jest przeogromna. Jednak moim zdaniem, poza tym, że kobiety być może mają problemy z odżywianiem, nie wiem, nie mi oceniać, to wydaje mi się, że one bardzo mocno wzięły sobie tę rolę do serca, uprawiając tak zwany method acting, który dzieje się wtedy, gdy aktor próbuje dosłownie stać się graną postacią tylko po to, aby zagrać najlepiej, jak potrafi. Czego najlepszym przykładem jest chyba Christian Bale, który do filmu The Machinist schudł aż pięćdziesiąt cztery kilo.
I tutaj wiele osób może na wyrost zaczęło zauważać, że Ariana wygląda jak wróżka, cokolwiek to znaczy, a Cynthia już od pierwszej części nosi wyjątkowo długie paznokcie. Coś w tym pewnie jest, dajcie znać, co wy o tym myślicie, jednak robiąc research do tego materiału, gdzie przeczytałem setki różnych blogów i wypowiedzi, to oczywiście bardzo często wymieniana była ta toksyczna i wyniszczająca relacja pomiędzy kobietami.
Your girl posing back there.
Work, baby.
Work it, mama, work it.
Work, girl.
Will you put this on for me?
I'm a new fan. Yes, I.
Ale natknąłem się też na klątwę O Z i ten wątek przez chwilę chciałem poruszyć, bo wydaje mi się on dość ciekawy. Wicked, który rok temu wszedł do kin, był prequelem kultowej już produkcji Czarnoksiężnika z Krainy O Z z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. A według wielu klątwa z tamtego filmu przeszła również na obecnych aktorów, bo aktorzy filmu z trzydziestego dziewiątego roku spotkali się z serią nieszczęśliwych zdarzeń, które później zostały nazwane klątwą tej serii. Bo Margaret Hamilton, która odtwarzała rolę złej czarownicy z zachodu, doświadczyła poważnych poparzeń, a jej dublerka trafiła do szpitala po wybuchu na planie. Buddy Ebsen, który miał w tym filmie grać w roli blaszanego drwala, musiał zrezygnować z udziału w filmie z powodu zatrucia makijażem zawierającym aluminium. I to wszystko jest dosyć dziwnym zbiegiem okoliczności. Oczywiście filmy dzieli prawie dziewięćdziesiąt lat, ale wielu aktorów było wyraźnie przepracowanych na planie, co odbijało się na ich zdrowiu fizycznym i psychicznym, co również możemy porównać do dzisiejszych czasów. Później do klątwy tego filmu doklejano odejście z tego świata Judy Garland, która grała Dorotkę w tym filmie. Ten cały ciąg zdarzeń doprowadził do mitycznej klątwy O Z, według której te filmy są przeklęte, no i ta według fanów teorii spiskowych również miała przejść na główną obsadę Wicked. Ale to potraktujcie raczej jako ciekawostkę, którą ci bardziej uparci mogą pociągnąć pod klątwę całego uniwersum. Bez dwóch zdań, relacja Cynthii i Ariany wydaje się dość toksyczna i dziwna, a ich przemiana po dołączeniu do filmu jest dość niepokojąca. A wy co myślicie o tej sytuacji? Dajcie znać w komentarzu. W tym filmie to tyle, trzymajcie się, do następnego, cześć!